Praca w różnych zawodach. Pan milicjant. Pan milicjant to mi zuch. Reguluje w mieście ruch. Podniósł rękę, auto staje, autobusy i tramwaje. Potem ledwie skinął dłonią, znów pojazdy wszystkie gonią. Motocykle, samochody z tramwajami mkną w zawody. W takim ruchu rzecz nieprosta przez ulicę się przedostać, więc milicjant starszej pani pomógł przejść przez skrzyżowanie. Zawsze wszystkim pomóc gotów, wie gdzie Wola, gdzie Mokotów, o ulicę spytać mogę, a on mi pokaże drogę. Raz z przedszkola wszystkie dzieci szły na spacer kiedyś w lecie. Kiedy przejść przez jezdnię miały, zaraz ruch zatrzymał cały. Jechał pan nieprzepisowo, pan milicjant rzekł surowo. Proszę stanąć za tym starem, musi pan zapłacić karę. A gdy w lecie dla ochłody wszyscy cisną się do wody, milicyjny patrol tropi, żeby nikt się nie utopił. Pan milicjant, fakt to znany, zawsze pięknie jest ubrany. Stale w dobrym jest humorze, tu poradzi, tam pomoże. I ja chcę być taki chwat, kiedy minie parę lat, kiedyś, gdy już będę duży, to w milicji chciałbym służyć.